Albo będzie ogromna radość, albo będzie płacz. Za chwilę otworzę te dwie paczki. Nie wiem, w jakim stanie zawartość się znajduje. Sprawdźmy to razem. To jest niesamowita rzecz dla kolekcjonerów. Ostatnio pokazywałem, ale nie w takim malowaniu. Nic nie lata. To już jest chociaż tyle. Dobry zwiastun. Otwieramy kocyk i szmatkę. Taśmą poklejone. Ajajajajaj. Ale jest w pięknym stanie. Nic nie jest uszkodzone tutaj. Nie ma żadnych uszkodzeń. To jest rewelacja w ogóle. Żadnych tutaj uszczerbien nie ma. To tak zwana lampa rogata, którą jakiś czas temu pokazywałem na targu staroci, ale w innym malowaniu, w tym brązowym malowaniu. Natomiast ta jest w tym tak zwanym pikasiakowym. To jest projekt z 1959 roku Elżbiety Piwek-Białoborskiej z włocławskiego fajansu. Trafił mi się jeden z najrzadszych egzemplarzy kolekcjonerskich, ozdobiony unikatowym malowaniem w stylu New Look, które podkreśla odwagę i nowoczesność polskiego wzornictwa lat 60. To nie tylko przedmiot użytkowy, ale także dzieło sztuki i świadectwo epoki. Chcecie zobaczyć, jak świeci?